Niepokojące to jest troszeczkę, znaczy nie, nie że niepokojące, tylko o, stresujące, tak.
The most important tattoo is?
This one.
Wreszcie jakieś pieniądze, a nie na minusie.
No!
To, która której w tym momencie e, spuściło moc.
Brakuje troszeczkę jeszcze. Czy to zdrowia, czy to szczęścia, czy to cierpliwości, nie wiem, ale jeszcze troszeczkę czasu mamy do Mistrzostw Europy, troszeczkę mamy wolnego pomiędzy startami, po Kopernikusie, między, między Kopernikusem a Mistrzostwami Polski. Myślę, że coś tam <laughs> wtedy odbudujemy i będzie dobrze. Nie, ja bardzo lubię tutaj startować. Z roku na rok może jest lepiej, może jest podobnie, ale jest super, naprawdę. To jest jeden z moich ulubionych meetingów na całym świecie. Jest super atmosfera, jest wszystko dopięte na ostatni guzik, nie ma żadnych spóźnień, nikt się nie śpieszy, nikt nie krzyczy, także ja jestem bardzo zadowolona z tego. To jest trudne pytanie, bo nigdy nie wiadomo, jak są takie małe różnice, kto wygrał, ale bardzo się cieszę, że mi się udało, chociaż to już drugie zwycięstwo jakimiś tysięcznymi. No niepokojące to jest troszeczkę, znaczy nie, nie że niepokojące, tylko o, stresujące, tak. Stresujące troszeczkę i no, nie. <laughs> Czegoś brakuje, wiem, że czegoś brakuje, jakiegoś elementu, nie mogę wam powiedzieć jakiego, bo sama nie wiem, ale
Dobra, Piotrek, będę mówił w imieniu biegaczy długodystansowych świata, który jest trochę inny niż w skokotyczce.
Nie, no ja trochę wasz świat znam, ale jasne, dzisiaj długi dystans przebiegłem.
Jest problem, bo ty jako tyczkarz jesteś niesamowicie elastyczny, wygimnastykowany, wchodzisz na, na obieg, powiedzmy dzisiaj na Atlas Arenie akurat nie było chyba salta. A było?
Było.
Nie zauważyłem, kurczę. No i właśnie, i kradniesz show, bo robisz salto. Powiedz mi, jedna rada dla biegacza długodystansowego. Czym biegacz długodystansowy może na wstępie zaimponować, tak jak skoczek o tyczce imponuje saltem?
Saltem.
Saltem.
To byłoby dwukrotnie, gdyby ktoś to na długodystansowiec zrobił e, salto, to, to byłoby dwukrotne show.
A, a powiedz mi, od czego masz takie brudne ręce?
Yy, od kleju. To jest taka...
Od kleju. To jest do, do mycia, czy na przykład...
Tak, bardzo ciężko, ale, ale daję radę.
Czy startujesz w Kopernikusie?
Startuję w Kopernikusie, do zobaczenia.
A powiedz mi, czy tam będzie pięć osiemdziesiąt już? Powolutku, powolutku?
Ty mi powiedz.
Ja tego ja ci dzisiaj życzyłem sześciu metrów i powiedz mi, co się stało.
Słuchajcie, no to nie jest łatwy kawałek chleba, ale ja naprawdę chcę skakać jak najwyżej e, i robię co w mojej mocy, żeby skakać jak najwyżej. E, pomalutku, pomalutku rozkręcam się, mam nadzieję, że się rozkręcę.
Tak naprawdę no,
Powodzenia na trasach w lesie, bo myślę, że wielu z was, którzy oglądają ten e, podcast wideo, e, no też spotkał się w tych leśnych szlakach.
w dusznikach.
Przykład.
No.
Cześć.
Kajetan, dostałem informację od trenera Szymona Bytniewskiego. Nie wiem, czy kojarzysz takiego trenera?
Tak, gdzieś tam się obiło o uszy i oczy.
Dokładnie. Powiedz mi, czy Szymon kłamie, czy mówi prawdę? Jesteś w piekielnym gazie?
Chyba, chyba mówi trochę prawdy, ale jak wiesz, powtarzane kłamstwo tysiąc razy staje się prawdą.
Czy ta forma do Stambułu na spokojnie wytrzyma, czy jeszcze będzie podbijana?
Nie no, ona musi być podbijana. Ja myślę, że ona dopiero eksploduje, ale to wiecie, musicie się uzbroić w cierpliwość.
Soki.
Michał Gawęda, czyli zawodnik, którego życiówek nie sposób się nauczyć na pamięć, bo co tydzień to praktycznie nowa życiówka. Michał, pięć czterdzieści jeden to jest skakanie już na poziomie w wielu krajach, poziomie seniorskim. Powiedz mi, jak ty się odnajdujesz w towarzystwie Sama Kendricksa, Piotrka Liska, czy tremuje cię to, czy jesteście już, czujesz się swój, jak to u ciebie wygląda?
E, nie no, dzisiaj była fantastyczna atmosfera. E, to w sumie taki pierwszy taki większy e, meeting, gdzie mogę skakać z takimi gwiazdami. E, no dzisiaj poszło jak poszło, w sensie nie czułem się jakoś super dobrze. E, trochę też nie lubię skakać na podestach, trochę mi się rytm gubi przy tym. E, ale no, cieszę się, że mogę tutaj być i oby więcej takich startów.
Spokojnie. Moi drodzy, ja bym chciał, żebyście zapamiętali to nazwisko Michał Gawęda, bo Piotr Lisek zaraz skończy karierę, Paweł Wojciechowski zaraz skończy karierę, Robert Sobera również, a Michał Gawęda przez lat dwadzieścia będziesz na topie?
To prawda. No, będę chciał, <laughs> na pewno, taki taki plan.
dwadzieścia lat na topie? Lekko? Tego życzymy. Michał Gawęda, młody, utalentowany polski skoczek o tyczce.
Jacobs. Dziękuję.
E, Olympic champion, world champion, European champion, one of the fastest guy in the history. Marcel, you changed your brand last time. Probably it's your it's your it's your first uh, race in a new, if I remember correctly, Evo Speed uh, Nitro Tokyo.
Yes.
How was the race?
Oh, the race. Ah, the timing is not so good. The first part of the race, I'm not so satisfied, but uh, for the second part of the race, really good. Now we need to improve in the next race, but I'm happy to this uh, beginning.
What was the next step?
Ne- next step is um, Liévin, another sixty meter Yeah. after the Italian Championship and European Championship.
How fast you, you feel right now? It's, for example, ninety percent of the best performers, or you know, eighty.
Yeah, maybe eighty-five, because I'm not so happy. I'm not uh, find the comfortable run, but it's the, it's the first race. I'm okay.
Okay, and the last question, the most important tattoo is?
This one.
This one.
<laughs>
Uh, but par do you have a place for Paris? For, for a Paris?
Huh?
For a next?
Yes, yeah, yes, I have the, the space.
Ah, it's a general one.
I don't know, maybe here, <laughs> or I don't know.
Uh, okay.
<laughs>
How do you feel in Poland? Because, you know, very cold right now, probably Italy or, you know, U S A, much more uh, hotter. How do you feel here?
No, it's really good. The weather is okay because I live the last month in Dubai. It's so hot.
Ah, sure.
Now I arrive here with the cold, it's okay. There's snow. But the Poland is really, really nice place. I come back every time and see you soon.
Okay, hopefully. Thank you very much, Marcel.
Thank you too.
Szybciutko pan Maciej Jałoszyński, Polski Związek Lekkiej Atletyki.
Thank you.
Legendy krążą, że tylko pan Janusz Rozum wie więcej niż pan w lekkiej atletyce. Jak dużo pan czasu poświęca na naukę?
Nie poświęcam w ogóle czasu na naukę tak naprawdę, bo ja wyssałem lekkoatletykę, chciałoby się powiedzieć, że z genami, o może tak powiem.
Jak pan ocenia zmiany, które się obecnie dzieją w lekkiej atletyce? Czy dążymy do tego, że lekka atletyka będzie coraz bardziej popularna, czy niestety to, co ja odczuwam, że niestety popularność lekkiej atletyki będzie spadała?
To znaczy już mówiąc całkowicie poważnie, to ja jestem tradycjonalistą tak naprawdę i wiele zmian, które są w lekkiej atletyce, oceniam prywatnie całkowicie negatywnie, bo co jest na przykład fajnego w tenisie? Jest fajne to, że przed pięćdziesięciu laty mecz tenisowy wyglądał tak samo jak dzisiaj, tak?
Dokładnie.
A w lekkiej atletyce ludzie, którzy są z nią związani, mogą w pewnym momencie przyjść na zawody i powiedzieć, sorry, o co tu chodzi? I to jest niefajne. Były różne przecież pomysły, bo wiemy o tym, na, na uatrakcyjnienie lekkiej atletyki. dwa tysiące dziewiąty rok, drużynowe Mistrzostwa Europy, nie wiem, czy, czy pan pamięta, tam było, że ostatni z biegu zostawali zdejmowani z, z bieżni.
Tak. Tak jest.
Puchar Interkontynentalny w Ostrawie w dwa tysiące osiemnastym to już totalne apogeum najdziwniejszych wymysłów. Ja e, pamiętam wtedy taką moją rozmowę z moim tatą, który siedział na trybunach, a jest w lekkiej atletyce od lat sześćdziesiątych, e, jako trener, zawodnik i tak dalej, i mówi do mnie, ale o co tu chodzi? I, i wydaje mi się, że w tym kierunku, jeżeli lekka atletyka będzie szła, to, to to nie będzie dobre. Może młode pokolenie będzie mówiło inaczej, ale to chyba nie jest ten kierunek.
No właśnie, ja też mam takie obawy, rozmawiałem z Krzysiem Kilianem o tej sztafecie w zeszłym roku płotkarskiej, która moim zdaniem była ogromnym niewypałem, jeśli chodzi o sposób chociażby startu, nie...
A Krzysiek pewnie uważa inaczej, bo...
No Krzysiu jako medalista srebrny musi myśleć inaczej, więc nie odbieramy mu tego absolutnie, ale właśnie chciałbym pana zapytać jako eksperta dwie rady dla lekkiej atletyki światowej, żeby zwiększyć popularność.
No właśnie.
Poza tym, żeby Usain Bolt się pojawił, nie wiem, po raz drugi, trzeci, czwarty.
Nie, ja myślę, że takim człowiekiem, który już się pojawił, to jest Duplantis przede wszystkim dla lekkiej atletyki, niesamowicie ważna postać. Akurat ta sztafeta mi się podobała, tak Bogiem a prawdą, bo to jest coś takiego, co nie wpływa na przebieg rywalizacji, to znaczy nie ma czegoś takiego, że na przykład wymyślamy, że w konkurencjach technicznych wygra ten, który jest najlepszy w szóstej kolejce, nie?
O, no. To, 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 no.
Tutaj nadal jest najlepszy ten, który był pierwszy i po prostu wygrał te zawody.
Znaczy mnie bardziej chodziło o to, że ten start był taki zupełnie niezharmonizowany i wydawało się, że tam było dużo falstartów i tak dalej. Nieważne. Duplantis, co jeszcze jako pomysł na promocję lekkiej atletyki? Na poważnie, zupełnie.
E. Całkowicie na poważnie zawsze powtarzam, że fajne było na przykład to przez lata w Formule jeden, że wyścig był o czternastej. Mecz Ligi Mistrzów, ja się piłką nożną totalnie nie interesuję, był zawsze za kwadrans dziewiąta.
dwudziesta czterdzieści pięć.
Byłoby super, gdyby lekka atletyka miała takie swoje miejsce w kalendarzu i dodatkowo miała coś takiego, że wiemy, że na przykład jest wtorek, to o dwudziestej pierwszej jest jakiś meeting w danej stacji, w otwartej najlepiej stacji e, telewizyjnej. Dużą robotę robi teraz to, że T V P Sport jest oczywiście kanałem otwartym, na przykład taki, tam jest bardzo dużo lekkiej lekkiej atletyki, więc to jest na pewno moim zdaniem coś, co może pomóc lekkiej w takim dotarciu do szerokiego odbiorcy.
Dokładnie tak. Ostatnie pytanie a propos opinii. Lekkoatleta stulecia ubiegłego wieku to? Lekkoatleta?
Mężczyzna?
Tak?
No dobrze, może będę kontrowersyjny. Robert Korzeniowski.
Ło, dobra. A kobieta? To dokładnie.
Irena Szewińska tutaj.
dwa tysiące szósty rok. Pan Wincenty Dybalski na każdym, po każdym dniu obozowym w Sępólnie Krajeńskim zdaje raport z Mistrzostw Świata Juniorów. Mówi o nim, w nim tylko o dwóch osobach. Karol Kleina oraz Marika Popowicz. Mija lat, nie będzie mówić ile po dwa tysiące szóstym roku. Marika w topowej formie, w rewelacyjnej dyspozycji, mimo że mija kilka lat. Nie dokonujesz rzeczy historycznej, najszybszy debiut na czterysta metrów na hali. Robi to rodowita sprinterka, sześćdziesiąt metrów, sto metrów, z tego słynie Marika Popowicz w Polsce, z tego słynie w Europie, bo medale tam też się pojawiały. Co się dzieje, że Marika postanawia, że to czterysta metrów jest tym dystansem, który chciałaby biegać? Słucham.
<laughs> We mnie takie zapędy zawsze siedziały, bo jestem, byłam już rekordzistką Polski w biegu na trzysta metrów młodziczek, a ten rekord przetrwał bodajże dwadzieścia lat, więc we mnie trochę to siedziało, <laughs> e, takie zapędy, ale ja po Monachium, po tym medalu chcia-, e, potrzebowałam nowych wyzwań, a wiedziałam, że będę nadal trenować i postanowiliśmy z trenerem, na początku ja bardzo chciałam od września, października przygotować się pod ten dystans, ale z racji tego, że mam pięknego, wspaniałego czterolatka i przedszkolaka w domu, który co chwilę przynosił mi z przedszkola jakieś wirusy i po prostu te przygotowania były e, trochę zakłócone przez moje choroby, to już w listopadzie <laughs> niestety porzuciliśmy ten pomysł, żeby się przygotować typowo pod czterysta metrów i zostaliśmy przy sprincie. Ale z racji tego, że to było zawsze moje marzenie, postanowiłam to zrealizować i e, zgłosiłam się do tego biegu, pomógł, pomógł mi oczywiście, wiadomo, trener, no i Ania Kiełbasińska, która gdzieś tam zakuluarowo mnie wspierała, dawała rady i, i co, nie było już wyjścia, jak powiedziałam A, to chciałam powiedzieć B.
Mhm.
<laughs>
To jest dość ciekawe, bo Ania Kiełbasińska stworzyła sobie automatycznie rywalkę, która będzie deptała jej po piętach. I teraz moje pytanie brzmi, za niedługo w Toruniu Mistrzostwa Polski Seniorów. Tam zobaczymy cię na dystansach.
I co, ja z tego miejsca chciałam powiedzieć, że ja nadal jestem sprinterką. <laughs> Nadal będę sprinterką, ale na razie ja mnóstwo pytań dostaję.
Nadal.
Ja już słyszę gdzieś tam jakieś pytania o sztafetę cztery czterysta i ja jestem w takim szoku i myślę sobie, Boże, ja na razie tym dziewczynom mogę wiązać buty.
No właśnie do tego chciałem zmierzać.
Także myślę, że to jest też trochę tak, że naprawdę jedna jaskółka, ja uważam, że jedna jaskółka wiosny nie czyni i sport nauczył mnie cierpliwości, pokory i tego, że trzeba jakby nadal pracować na swój sukces i czekać na to, co się wydarzy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Ja myślę, że to, co nas łączy z Anią, bo od niej się <laughs> zaczęła teraz ta dyskusja, że wyhodowała rywalkę, więc myślę, że absolutnie ja na razie nie jestem żadną rywalką, ani dla Ani, ani dla dziewczyn, ale na pewno to, co nas łączy z Anią, to ciężka praca i myślę, my się znamy dwadzieścia lat, kibicujemy sobie nasze...
To sukcesy. A macie dwadzieścia pięć, to jest niemożliwe.
Nieźle, nie?
W jednej piaskownicy chowane. Ale tak naprawdę z Anią to jest taka historia, że my rywalizujemy ze sobą od zawsze. I kiedyś, można powiedzieć, myślę to śmiało, bardzo nie lubiłyśmy się i jak widziałyśmy swoje nazwisko na liście startowej, to która której w tym momencie e, spuści łomot, że tak brzydko powiem, ale przyszedł moment, w którym zrozumiałyśmy, że to może być naszą siłą i razem możemy zrobić coś fajnego w tym sporcie.
No, no.
I od tego momentu już naprawdę kawał czasu wspieramy się, czy to w kontuzjach, czy w dobrych momentach.
Zakotwiła najbardziej utalentowana juniorka przed laty, to wiem nie od dziś, nie od wczoraj, bo śledziłem. Po kilku latach spokojniejszych wyników, tam trochę szybsza zawodniczka Lana z płotkami, więc ma łatwiej. Mocno wracasz, obiecasz mi, że sezon letni będzie jeszcze szybszy niż w zeszłym roku?
Będzie jeszcze szybszy. Zesz zeszły rok można powiedzieć, że to był powrót. Teraz stabilizacja i jeszcze większa poprawa.
Dokładnie.
E, najbardziej utalentowana, pan mówi, a dzisiaj też najbardziej zmęczona, bo dopiero wróciłam, można powiedzieć, ze startu w Norwegii.
Tak.
Dlatego takie równe bieganie, ale jeszcze w zeszłym roku mogłam pomarzyć o takim rezultacie jak siedem trzydzieści sześć, więc e, kolejne starty w wypoczynku i będzie na pewno szybko obiecuję.
Dalej i tak dalej. Będzie, będzie, będzie jeszcze szybciej.
E, myślę, że moim konikiem, można powiedzieć, jest dwieście metrów. E, niestety na hali nie ma takiego dystansu, ale jak najbardziej chcę biegać szybko sześćdziesiąt metrów. Zobaczymy, bo jest dużo chętnych, co da moje szybkie bieganie. <laughs> Mamy naprawdę bardzo mocną ekipę, ale na pewno w lato będę się szykować po dwieście metrów i tam bić swoje rekordy życiowe.
Dobra, nie zatrzymujesz się przede wszystkim zdrówka. Tego tylko i wyłącznie zdrowia. Forma sama przyjdzie.
Jak będzie zdrowie, to wszystko ja zrobię poza tym.
Wiadomo, dziękuję serdecznie.
<laughs> Dziękuję.
Ilu widzisz Polaków w finale na sto dziesięć metrów przez płotki w, właśnie w Turcji?
Polacy zaliczają się teoretycznie do finału, chcemy wejść w trójkę do finału. To będzie po prostu coś niesamowitego dla polskiej lekkiej atletyki w biegu przez płotki. Chcemy zrobić po prostu piękną historię, napisać ją.
Taką jedną rzecz, dużo startujecie obecnie, sezon się rozkręca, za chwilę tak naprawdę Copernicus Cup. Czy jest czas na mocny trening pomiędzy, czy tak naprawdę starty są tymi mocnymi akcentami, a pomiędzy odpoczywacie?
Myślę, że częste starty są właśnie tym treningiem, a także zbieraniem doświadczenia i obiegania. Zdarzy się zrobić cięższy trening pomiędzy, ale wydaje mi się, że będziemy po Kopernikusie myśleć nad większą ilością tych treningów, żeby na ostatnie półtorej tygodnia, może dwa przed Mistrzostwami Europy było po prostu stuprocentowa forma.
Ile dzisiaj autografów rozdanych?
No właśnie, chyba najwięcej w życiu, już z dziesięć będzie.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że twoja kariera w tym, w tym roku, w ten początek sezonu jest niesamowicie rozkręcona i pytanie, czy słowo rozkręcona to jest fatalne słowo, bo ona się rozkręca cały czas?
Tak, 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 jakby u, u mnie po prostu kluczowe jest, a przepraszam, kluczowe jest zdrowie, tak? Jak jestem zdrowy, to mam z tego radość i biegam i wreszcie jakby to zdrowie jest, więc jakby widać, że Że coraz jakby szybciej biegam, tak, więc...
No, to, to mówią statystyki, przede wszystkim to pokazują w nagrania wideo.
Dokładnie, dokładnie.
Ruszyłeś w świat, ruszyłeś w Europę.
Tak, pierwsze dwa meetingi zaliczyłem za granicą.
Ja widziałem takie ładne zdjęcie z takim tam czekiem, tam była pięć, tam jakieś zero, zero, tam chyba nawet euro nie złote.
Ta, ta, no coś tam było. No, wreszcie jakieś pieniądze, a nie na minusie, więc...
No, czyli tutaj Krzysztof powie, że warto być płotkarzem w Polsce.
No nie wiem, nie, nie wiem, nie chcę kłamać, więc przepraszam, ale...
<laughs> Nie, wiadomo, że jest trudno, ja o tym nie będziemy...
Raczej dokładamy, znaczy ja przynajmniej do tego interesu, więc...
Wiadomo, to kto się orientuje w lekkoatletyce, to wie.
Tak jest.
Powiedz mi taką celę na ten sezon. Stambuł?
Tak, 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 oczywiście. Teraz już mogę otwarcie mówić, że to już jest Stambuł, bo już zrobiłem minimum przed chwilą.
Zro... Przepraszam, przegapiłem. No Jezus. Gratuluję w takim razie, przegapiłem.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ale wiedziałem, że to jakby kwestia czasu, tak? Wiedziałem, że jak będzie dobry, czysty bieg, to będzie minimum, już tam gdzieś tam jednej setnej mi brakowało, także jakby może to skromnie zabrzmi, ale jakby wiedziałem, że je zrobię, tak?
Tak, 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 no.
Na pewno chciałbym jeszcze, jeszcze jakby troszeczkę tą życiówkę wyśrubować, może rozmienić te siedem sześćdziesiąt, bo to już jest taka, myślę, naprawdę fajna, fajna granica.
Znaczy ja byłem...
No już teraz trzy setne brakuje to.
To Grant Holloway mógłby zacząć się powolutku wtedy obawiać polskich zawodników.
No dokładnie, no niech się cieszę, że nie można na Mistrzostwach Europy startować.
Do... <laughs> Krzysztof Kilian, jeden z najbardziej uśmiechniętych zawodników, proszę zwrócić uwagę, on nie przestaje się uśmiechać.
Tak jest, ciągle się uśmiecham, no.
I tutaj ostatnie moje pytanie, czy trzeba jakiegoś alkoholu, czy tak po prostu endorfiny? Czy...
Nie, myślę, że endorfiny, właśnie jak jest zdrowie, to jest uśmiech na twarzy. Jakby u, u mnie to jest proste, tak?
No i o to chodzi. Uśmiechnięty lekkoatleta to jest dobry lekkoatleta. Krzysztof Kilian, dziękuję serdecznie, zdrówka!
Tak jest. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Damian Czykier, a więc nasz, nie będę się bał mówić tego słowa, ulubiony po, polski płotkarz. Damian, obserwuję twój Instagram, obserwuję twoje media społecznościowe, odnajdujesz się bardziej obecnie w roli taty czy w roli płotkarza?
Yy, łączę te dwie profesje bez żadnego problemu.
Czy pociecha ma już jakieś zadatki? Nie wiem, siat płotkarski ma.
Ma, ma jest takie, ma szybkie nogi, że o Jezu, szybsza od Pii będzie.
Trzymamy kciuki. Czujesz się takim nestorem polskich płotków obecnie w polskiej kadrze?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Czuję się jako taki yy, przewodnik duchowy, mentalny <laughs> i, i płotkarski na pewno, ale nie brakuje mi młodzieńczej werwy i chęci jakby do zdobywania kolejnych tytułów. Yy, mówię, na pewno docelowe są moje imprezy letnie, nie halowe, ale na halowych mistrzostwach Europy też nie mam zamiaru jakby <laughs> dawać się młodszym. A, a mówię, a jakby ten sezon, co jest, fajnie się powoli się rozkręcam, bo mówię, no wracam po chorobie, to sobie w tym tygodniu zrobiłem pierwszy trening, który był dobry.
Dobry, no i starty pewnie w takim razie będą coraz lepsze. Za chwilę Mistrzostwa Polski, potem Stambuł. Powiedz mi, do Stambułu po... Po co? Po medal chyba, co?
Oczywiście, że tak, po medal uważam, że y, złoty jest jak najbardziej w zasięgu, nie ma żadnego jakiegoś takiego jasnego lidera. To będzie dzień, w którym zaważy, kto wytrzyma ciśnienie, kto trafi tego dnia z formą i tam medal sobie zdobędzie.
To nie a powiedz mi, Damian, czego życzyć tobie bardziej? Wysokiej formy czy spokojnie przespanych nocy w domu?
<laughs> Spokojnie śpię w nocy w domu, ponieważ śpię na kanapie, więc <laughs> nie mam problemu ze spaniem, no mówię, no trzeba jakoś to łączyć, tak, rodzicielstwo i, i sport profesjonalny, bo ja nie mam zamiaru być tatuśkiem emerytowanym na bieżni, tylko chcę być zawodowym sportowcem.
Pytanko, czy jest czas na granie?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Ostatnio na tapecie jest Fortnite.
Otarłam się już taki przedsmak rekordu Polski czuję. To dobrze, jest, taka, jest taki niedosyt, przez co będę dążyć do tego w kolejnych startach. Bo tak to byłoby za prosto już na początku <laughs> sezonu, gdybym już pobiegła taki wynik. E, chociaż i tak jest bardzo dobry. E, no cóż, w Toruniu, w Toruniu będzie bardzo mocna stawka, już trochę nie mogę doczekać, bo lubię, lubię wyzwania, lubię... Ten bieg finałowy nie umiem go ocenić jeszcze, ale wiem, że mój ten poprzedni bieg eliminacyjny nie był taki dobry technicznie. Trochę skakałam, trochę tak biegłam nieagresywnie, nieodważnie, a tego potrzebuję, muszę taka być pewna na tym płotku, a jak jest jakiś mały strach, mała taka niepewność, to już właśnie te wyniki są gorsze.
From Australia to Poland, uh, it was worth to be here? From zero to ten, how
Oh, um, yeah, it's, it's amazing to be here. I haven't been to Poland before. Um, my first impression is that it's very cold.
cold, true story.
<laughs> Um, but it, yeah, it's really cool. It's like snowing for me. That's a huge novelty.
Yeah.
So I've really enjoyed my time in Poland, yes.
What, what's the weather right now in Australia?
Very hot. Um, it's summer back home, so it's been around thirty-five degrees. So I come here and it's like negative five, and it's a big shock to the system.
Yeah, so how long do you stay here? How long you are in Poland right now?
I, I leave Poland tomorrow, so only here for a couple of days.
You live?
Yes, because I go to another meet in France.
So, Łódź, Orlen Cup, how do you assess the atmosphere, the, you know, the, the feeling of, of, the, of that meeting here?
Oh, the competition here in Łódź, I, I, I apologize for my pronunciation. <laughs> um, um, but yeah, I've, I've really enjoyed my time here in Łódź. Um, the atmosphere here is amazing. The crowd is so good. I was taking photos with lots of the children. Everyone's very excited, really amongst it. Uh, but I really felt the love out there.
That's it, it, it's probably true because I was looking at the start line and you are the, the only runner who was smiling at the, you know, at the start line. So did any pressure and you know fear, or you know you are so confident it's only about running the sixty meters?
I feel like I just love it. Like I love, I love racing. <laughs>
Sorry?
Um, this is what I live for. This is what I train for. I do that so that I can come out here and have some fun and enjoy myself. All the hard work gets done in training, and then I treat races like some fun, and that's how I run the best.
Marek, zacznijmy od czegoś nietypowego. Ostatnio e, udzielałeś wywiadu do telewizji polskiej tam, powiedziałeś, że grasz w gry. Dziwi mnie to, że dziennikarz nie dopytał, w jakie gry, więc jakbyś mógł rozwinąć temat, w jakie gry grasz, kiedy nie biegasz?
Staram się grać we wszystko.
Konkrety.
Ostatnio ogrywałem chociażby Dishonored pierwszą część, Dishonored drugą część, G T A pięć również przechodziłem. Przechodziłem Assassiny, wszystkie do tej pory, oprócz tych starszych sprzed dwa tysiące dziesiątego roku. No, gram...
Fortna- Fortnite?
Grałem.
LOL?
W LoLa zacząłem we wrześniu, ale nie spodobał mi się, grałem przez miesiąc.
Tibia?
E, nie, nie, nie. Gdy tutaj przyjechałem, to zauważyłem, że nie ma chociażby łuku na dwieście metrów, więc, <laughs> więc widać, że jest to hala przygotowana stricte pod jednorazowe zawody. E, moje wrażenie jest takie, że fajnie jest tutaj wystąpić. E, zbieram doświadczenie na ten moment, nie nastawiałem się tutaj na nie wiadomo jaki wynik. E, w tym sezonie owszem, trener mówił, że moglibyśmy przydusić bardziej sześćdziesiąt metrów, ale niestety moje predyspozycje nie pozwalają mi na ten moment przynajmniej jeszcze rozwinąć takiej prędkości na pierwszych trzydziestu czterdziestu metrach.
A, a kto będzie pierwszy z wynikiem dziewięć z przodu na setkę, ty czy Oliwier?
E, życzę Oliverowi jak najlepiej i wydaje mi się, że on w tym momencie jest najbliżej.
Ostatnie Ale... pytanie, ile na klatę zatem bierzesz?
Ostatnio e, próbowałem na kadrze to zrobić po raz pierwszy, bo ja nie robię klaty.
A, dobra, a na, no na przysiad w takim razie.
Na przysiad y, max wziąłem stówę. Znaczy pół przysiad, taki wiadomo.
Nie mam pytań. No, no, no. Toruń Zuzia, powiedz nam wszystkim, co się wydarzyło, skąd tyle przekleństw w pobiegu, skąd tyle przekleństw w rozmowie z trenerem.
Nie było żadnych przekleństw, nie wiem, o co ci chodzi.
Powiedz mi, startowałaś na sześćdziesiąt metrów przez płotki, czy mm, bieżnia, która jest rozstawiona na Atlas Arenie, jest szybsza niż ta w Toruniu?
E, wydaje mi się, że jest szybsza, ale niestety nie byłam w stanie tego zrobić dzisiaj, co, na co jestem gotowa, więc e, nie mogę za dużo powiedzieć.
A to pewnie efekt dobrej reakcji startowej.
Bardzo dobrej, naprawdę.
Marek Plawgo przed rozpoczęciem imprezy mówił o tym, że dzisiaj startujemy wedle procedury do jednej e, dziesiątej sekundy. Powiedz mi, jaką ty miałaś dzisiaj reakcję startową?
E, takie tam dwieście dziewięć.
Także idealnie widać, że trening na, na blokach oddał.